Aby włączyć lub wyłączyć automatyczną jasność ekranu w Samsungu Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra, najpierw musimy wejść w ustawienia. W ustawieniach szukamy opcji wyświetlacz i następnie ją wybieramy. W tym miejscu oczywiście możemy sobie ustawić jasność, poruszając suwakiem na lewo i prawo. Natomiast jeżeli chodzi o automatyczną jasność ekranu, to tutaj mamy funkcję jasność adaptacyjna, czyli właśnie automatyczna. Jeżeli sobie ją włączymy, to nasz ekran będzie automatycznie dostosowywał, dostosowywał, przepraszam, jasność ekranu do naszego otoczenia. Natomiast jeżeli wyłączymy, to dodatkowo mamy także funkcję większa jasność. Co więcej, możemy także wejść w szybkie ustawienia. W tym miejscu również mamy suwak od jasności i jeżeli przytrzymamy palcem przez około półtorej sekundy, to pojawią nam się dokładnie takie same opcje, jakie mieliśmy w ustawieniach wyświetlacza. I tutaj również mamy jasność adaptacyjna, czyli automatyczna, i możemy również ją włączyć lub wyłączyć, naciskając na ten suwak. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.